Biuro Spisowe. Gminnym komisarzem spisowym jest w zależności od rodzaju gminy wójt, burmistrz lub prezydent miasta. Poza tym w skład gminnego biura spisowego wchodzi zastępca gminnego komisarza spisowego oraz członkowie G B S-u, czyli koordynator gminny oraz pozostali pracownicy, którzy będą te zadania wykonywać. Jeżeli chodzi o cele, bo takie pytanie na spotkaniach w gminach najczęściej się chyba pojawia, po co robimy ten spis, to takim podstawowym, najważniejszym celem jest zebranie informacji o liczbie ludności, o terytorialnym rozmieszczeniu ludności, o strukturze demograficzno-społecznej i zawodowej, a także o społeczno-ekonomicznej charakterystyce gospodarstw domowych i rodzin oraz ich zasobach i warunkach mieszkaniowych. Ponadto chcielibyśmy sprawdzić, co się przez ostatnie dziesięć lat zmieniło, bo spisy powszechne realizowane są raz na dziesięć lat, poprzedni był w dwa tysiące jedenastym roku i chcemy zbadać, jak ten obraz naszego społeczeństwa się przez te dziesięć lat zmienił. Ponadto takie dodatkowe cele nam przyświecają, jak aktualizacja operatu do różno, różnych badań, dostarczenie informacji w zakresie i terminach określonych przez Komisję Europejską, czyli Eurostat, i wykonanie zobowiązań Polski w zakresie dostarczenia informacji innych. Ale myślę, że te dwa najważniejsze i podstawowe cele to są te, o których mówiłam na początku. Jeżeli chodzi o termin, to spis rozpoczynamy pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i trwa on do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Taki najważniejszy punkt jakby na osi czasu, który przyjmujemy, to jest trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, godzina dwudziesta czwarta. I każda osoba, która będzie się spisywała, czy to samodzielnie, czy to przy pomocy rachmistrzów, i będzie słyszała, będzie dostawała pytania, będą zadawane pytania, będziemy pytać o to, co się wtedy wydarzyło. Dlaczego to jest tak ważne? Ano dlatego, że jeżeli w gospodarstwie domowym urodziło się pierwszego kwietnia dziecko, a my przeprowadzamy ten spis w tym gospodarstwie dziesiątego kwietnia, to tego dziecka już nie bierzemy pod uwagę. Dlatego określamy jeden wspólny punkt na osi czasu dla wszystkich i cały kraj, wszyscy obywatele są spisywani, niezależnie od tego, czy, czy spisu dokonają w kwietniu, czy w maju, czy w czerwcu, będzie, będzie w tym punkcie czasu jakby zawieszenie i, i na ten punkt czasu się, no, się spisujemy. Mówiłam o tym, że do, spis trwa do trzydziestego czerwca, niemniej jednak w tej chwili jest procedowana druga nowelizacja ustawy o Narodowym Spisie Powszechnym Ludności i Mieszkań. W ubiegłym tygodniu została już przegłosowana przez Sejm, w tej chwili jest odesłana do Senatu, która wydłuża nam spis do trzydziestego września. Jest jeszcze, jeszcze przez, musi przejść przez Senat, jeszcze musi pan prezydent podpisać, więc czekamy cierpliwie i stan na dzisiaj, stan prawny na dzisiaj jest taki, że do trzydziestego czerwca, ale mamy nadzieję, że, że ta nowelizacja, druga nowelizacja ustawy zostanie przyjęta, spis się wydłuży. No, ma to przede wszystkim związek z epidemią trwającą w naszym kraju, tak żeby każdy spokojnie mógł się spisać, żeby mógł udać się do stosownego miejsca, żeby się spisać, jeżeli nie potrafi tego samodzielnie zrobić, żeby troszeczkę rozłożyć w czasie pracę rachmistrzów, ale o tym będę mówiła za chwileczkę przy omawianiu metod spisu. Jeszcze tylko powiem, że jeżeli ta nowelizacja zostanie przyjęta, to również ten punkt czasu, czyli trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie ulega zmianie, czyli wszystkie dane podajemy według stanu na dzień trzydziestego pierwszego marca. Jakie mamy metody pozyskiwania danych w Narodowym Spisie Powszechnym Ludności i Mieszkań? Podstawową metodą obowiązkową dla wszystkich jest samospis internetowy. Będzie on prowadzony za pośrednictwem interaktywnej aplikacji dostępnej na stronie G U S. Będzie się tam można zalogować zarówno przez profil zaufany, przez bankowość elektroniczną lub przez PESEL i nazwisko rodowe matki. To są takie różne metody w zależności od tego, kto, kto jaką sobie wybierze. Natomiast mamy świadomość, że jest jakaś część społeczeństwa, która będzie miała z tym problem. Są to problemy związane z niewystarczającymi umiejętnościami, nie mają ludzie komputerów, być może gdzieś na, na jakichś terenach nie do końca internet poprawnie działa. Dlatego przygotowane zostały trzy metody uzupełniające, tak aby każdy miał możliwość zrealizowania swojego obowiązku. I tak, pierwszą metodą jest wywiad telefoniczny. Będzie on przeprowadzany przez rachmistrza telefonicznego. Będzie to pracownik Urzędu Statystycznego w Opolu. Drugą metodą jest wywiad bezpośredni prowadzony przez rachmistrza terenowego. Każda gmina już dokonała wyboru rachmistrzów. Osoby, które się zgłosiły, zostały już przeszkolone i mam nadzieję, że już pozdawały egzaminy, bo w ciągu dwóch dni od szkolenia musiały zdać egzamin. Więc myślę, że to u Państwa w gminie też, też już jest zrealizowane i, i że ci rachmistrze są przygotowani. Czy ci rachmistrze wyjdą w teren, czy będą również dzwonić? Nie potrafię w tej chwili odpowiedzieć na to pytanie, bo myślę, że to wszystko będzie zależało od sytuacji, jaka będzie w kraju, jakie, jaka będzie liczba zakażeń, jaka, jakie będą obostrzenia. Dlatego przyjmujemy dwie możliwości, że albo rachmistrze pójdą w teren, albo będą dzwonić. Myślę, że to na, na bieżąco będziemy, będziemy monitorować sytuację i takie komunikaty będą do Gminnego Biura Spisowego przekazywane. I ostatnią metodą jest wywiad telefoniczny na żądanie, czyli jeżeli nie chcemy, żeby ktoś do nas przychodził, ktoś do nas dzwonił, nie do końca mamy zaufanie, być może czy ta osoba, która do nas dzwoni, jest tą, za którą się podaje, albo nie pasuje nam pora, o której dzwoni, możemy sami poprzez infolinię spisową zadzwonić i wybrać taki kanał na tej infolinii Spisz się przez telefon i tam również będzie, będzie rachmistrz telefoniczny, który taką osobę spisze. Jeżeli chodzi o terminy, one tutaj są zaprezentowane w dwóch wariantach, czyli zarówno w tym obowiązującym obecnie, jak i w tym, który być może niedługo, niedługo zostanie przyjęty po przyjęciu drugiej nowelizacji ustawy. Czyli samospis internetowy i wywiad telefoniczny na żądanie już ruszają pierwszego kwietnia i trwają przez cały okres spisu. Natomiast wywiad telefoniczny i wywiad bezpośredni, te dwie uzupełniające metody, będą uruchamiane szesnastego kwietnia, czyli pierwsze dwa tygodnie jest tylko na, na spis internetowy i, i na wywiad telefoniczny na żądanie, a od szesnastego kwietnia rozpoczynamy już taką szeroką akcję ankietowania telefonicznego i bezpośredniego. Ustawa mówi, że jeżeli obywatel się sam nie spisze, a zadzwoni do niego lub zapuka do drzwi rachmistrz, wtedy nie ma już możliwości odmówienia udziału w tym badaniu. Każda gmina, również Państwa gmina, została zobowiązana do przygotowania stanowiska. To stanowisko będzie oznaczone. Również w gminie będą osoby, które zostały przeszkolone, będą mogły pomóc temu, kto zechce przyjść do gminy i spisać się w gminie, bo na przykład, tak jak mówiłam wcześniej, nie ma sprzętu albo nie potrafi, nie do końca rozumie te pytania, ma jakieś obawy. Także w gminie takie stanowisko zostanie przygotowane i każdy może przyjść i, i z pomocą pracownika gminy e, spisu dokonać. I teraz koleżance oddam głos, która opowie Państwu pokrótce, czego będzie spis dotyczył i kto ma obowiązek taki spis przeprowadzić.
W trakcie spisu zbierane będą informacje, które będą dotyczyły między innymi charakterystyki demograficznej, będą pytania dotyczące płci, wieku, adresu zamieszkania, stanu cywilnego, kraju urodzenia, kraju posiadanego obywatelstwa. Będą pytania dotyczące aktywności ekonomicznej, poziomu wykształcenia, migracji wewnętrznych i zagranicznych, charakterystyki etniczno-kulturowej, będziemy pytać o narodowość i język, gospodarstw domowych i rodzin, stanu i charakterystyki zasobów mieszkaniowych oraz budynków. Co ważne, w spisie nie będzie pytań dotyczących zarobków i dochodów. Cały zakres przedmiotowy określa załącznik numer jeden do ustawy. Wszystkie informacje można uzyskać na stronie internetowej spis kropka gov kropka p l.
Oprócz tych pytań będą pytania dobrowolne. Będzie pięć takich pytań dobrowolnych, między innymi pytanie, które będzie dotyczyło, czy pozostaje pan bądź pani w związku niesformalizowanym z inną osobą, bądź do jakiego wyznania religijnego kościoła lub związku wyznaniowego pani należy. Będą trzy pytania jeszcze wśród tych pięciu dotyczące niepełnosprawności i tak jak wstępnie już powiedziałam, będą to pytania dobrowolne. Osoby, które nie wyrażą zgody na udzielenie odpowiedzi na to pytanie, będą mogły zaznaczyć, nie chcę odpowiadać na to pytanie. Spisem powszechnym objęci są Polacy mieszkający w Polsce, którzy mają miejsce zameldowania stałego lub czasowego, bądź miejsce zamieszkania stałe lub czasowe w Polsce. Cudzoziemcy mieszkający w Polsce na stałe oraz przebywający czasowo, bez względu na to, czy są zameldowani, czy nie. Również Polacy, którzy przebywają czasowo za granicą, bez względu na okres przebywania, ale którzy cały czas zameldowani są na pobyt stały w Polsce. Zakresem spisu będą objęci, objęte również osoby bezdomne, bez dachu nad głową. Ale tutaj nie będzie odbywało się tak, jak to kiedyś się odbywały takie specjalne akcje po takich miejscach, gdzie głównie przebywały takie osoby, na przykład na dworcach, tylko po prostu będziemy spisywać te osoby, które będą miały telefon i którymi będzie można porozmawiać. Mieszkania, budynki zamieszkane, pomieszczenia nie będące mieszkaniami oraz obiekty zbiorowego zakwaterowania. Natomiast spisem powszechnym nie obejmuje się szefów oraz cudzoziemskiego personelu przedstawicielstw dyplomatycznych i urzędów konsularnych państw obcych oraz mieszkań, budynków, obiektów oraz pomieszczeń będących własnością przedstawicielstw dyplomatycznych i urzędów konsularnych państw obcych. Co ważne, to jest to, że jesteśmy zobowiązani do tego, abyśmy udzielali odpowiedzi na pytania dokładne, wyczerpujące i zgodne z prawdą. Do tego nas zobowiązuje ustawa o statystyce. Ważne jest też to, aby jak najwięcej osób spisało się poprzez spis, inter, samospis internetowy, do czego Państwa zapraszamy, zachęcamy i prosimy o to, abyście Państwo jak najwięcej promowali spis w swojej gminie. Osoba fizyczna objęta spisem powszechnym, która nie może dopełnić swojego obowiązku przeprowadzenia samospisu internetowego, zgłasza ten fakt na numer infolinii spisowej. Tutaj nie później niż do trzydziestego pierwszego maja bądź po nowej nowelizacji do trzydziestego pierwszego sierpnia. Udzielanie odpowiedzi niezgodnych natomiast ze stanem faktycznym oraz odmowa udzielenia odpowiedzi pociąga za sobą skutki prawne przewidziane w przepisach artykułu pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt siedem ustawy o statystyce publicznej.
Wszystkie dane osobowe od momentu ich zebrania na potrzeby spisu stają się danymi statystycznymi i objęte są tajemnicą statystyczną. Zgodnie z ustawą o statystyce publicznej. Pracownicy służb statystyki publicznej, rachmistrze spisowi oraz, oraz inne osoby wykonujące te czynności w ramach spisu narodowego mają, bez, którzy, które mają bezpośredni dostęp do danych jednostkowych, są obowiązani do bezwzględnego przestrzegania tajemnicy statystycznej i mogą być dopuszczeni do wykonywania takich czynności dopiero po złożeniu takiego pisemnego przyrzeczenia. Natomiast naruszenie takiej tajemnicy statystycznej pociąga za sobą skutki prawne przewidziane w artykułach pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt pięć ustawy o statystyce publicznej, które mówią o tym, że kto narusza tajemnicę statystyczną, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech, natomiast kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej wykorzystuje dane statystyczne, z którymi zapoznał się w związku z wykonywaniem pracy lub czynności na zlecenie prowadzącego badanie statystyczne statystyki publicznej, podlega karze pozbawieniu wolności do lat pięciu. Koleżanka będzie prowadziła dalej.
Tak, jeżeli chodzi o zadania gminnych biur spisowych, oczywiście zapisane są w ustawie o Narodowym Spisie Powszechnym Ludności i Mieszkań w artykule dwadzieścia cztery kropka jeden oraz dwadzieścia cztery kropka dwa. Zadania te wykonują odpowiednio do powierzonej funkcji gminny komisarz spisowy, koordynator gminny i członkowie G B S u. Myślę, że już członkowie G B S u są po szkoleniu, więc dokładnie wiedzą, jakie zadania przed nimi stoją. Tutaj taki skrócony harmonogram tych zadań, czyli już w styczniu zostało powołane Gminne Biuro Spisowe, następnie był nabór na kandydatów na rachmistrzów spisowych i teren, w terenie. Przekazana została ta informacja do wojewódzkich biur spiso-, do Wojewódzkiego Biura Spisowego. W tej chwili już jesteśmy po szkoleniu rachmistrzów, bo tak jak wspominałam, myślę, że oni są już po, po zdanych egzaminach. Kolejnym takim zadaniem, które stoi przed gminą, to jest to, o czym wcześniej mówiłam, czyli przygotowanie stanowiska i na koniec marca przekazanie meldunków o gotowości do rozpoczęcia spisu. Co do samego przeprowadzenia spisu, to tak jak mówiłam, w zależności od tego, czy ta druga nowelizacja zostanie przyjęta, te terminy mogą ulec zmianom. Na sam koniec chciałam jeszcze Państwu pokazać infolinię spisową, jak to będzie wyglądało, czyli jest przy, przygotowany numer dwadzieścia dwa dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. W zależności od podania kodu pocztowego będzie osoba, która dzwoni na taką linię, kierowana do właściwego urzędu, czyli wszyscy z terenu województwa opolskiego po podaniu kodu pocztowego będą przekierowani do pracowników naszego urzędu i będą tutaj kontaktować się z nami.
Na tą infolinię będą, będzie można za, zarówno zadzwonić, żeby się spisać, ale również jeżeli będziemy dokonywać samospisu i będziemy mieć jakieś wątpliwości, jakieś pytania, jakieś kwestie będą dla nas niejasne, będzie można zadzwonić, z konsultantem się połączyć, żeby pomógł nam to wypełnić. I trzecia taka bardzo ważna, wydaje mi się, rola tej infolinii, żeby sprawdzić, czy osoba, która się podaje za rachmistrza, bo się z nami umówiła na telefon, bądź chce się umówić i przyjść do nas, jest faktycznie rachmistrzem. Każdy rachmistrz będzie wyposażony w legitymację ze zdjęciem, z numerem i będzie można jego tożsamość sprawdzić w, na takiej infolinii, żeby mieć pewność, że, że nie jest to jakaś osoba, która się podszywa, próbuje wyłudzić od nas jakieś informacje lub jeszcze gorszych jakichś rzeczy dokonać, jak już targnie do mieszkania. Dlatego, dlatego zachęcamy, jeżeli faktycznie ktoś, ktoś nie ma możliwości się sam spisać, chciałby, żeby to zrobił rachmistrz, to można na infolinii sobie sprawdzić. Na sam koniec jeszcze chciałam Państwu przekazać taką informację, że bardzo serdecznie zachęcamy do, do spisywania się przez internet, zarówno Państwa, Państwa rodzin, Państwa sąsiadów. Prosimy o, o, o taką promocję naszego spisu, dlatego że o wszystkie osoby, które wezmą udział w spisie tą metodą samospisu, mówimy tylko o tej metodzie, będą brały udział w losowaniu, będzie taka loteria dla tych osób i będą atrakcyjne nagrody pieniężne. Natomiast gmina, która, pięć gmin w każdym województwie, które będą miały najwyższy odsetek tego samospisu internetowego, również będziemy, będziemy doceniać i, i przekazywać upominki dla Państwa. Pięć takich gmin w spisie rolnym już te upominki odebrało. Włodarze, włodarze tych gmin byli bardzo zadowoleni ze sprzętu komputerowego, jaki otrzymali. Jeszcze raz chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować za możliwość wystąpienia dzisiaj. Zachęcamy do, do promowania spisu, zachęcamy do tego, abyście Państwo byli ambasadorami tego spisu wśród swojej lokalnej społeczności. Jeżeli są jakieś pytania, to pozostajemy do dyspozycji. Halo? Czy są jakieś pytania?
Czekaj, czekaj. Czy in-, pa-, padło pytanie, czy infolinia będzie czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę?
Nie, nie, infolinia nie będzie czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę, infolinia będzie czynna od godziny ósmej do godziny dwudziestej.
I chyba że będzie trwał sześć miesięcy, to może do osiemnastej, to zależy.
Okay.
Jeżeli obywatel coś o narodowości śląskiej, jeżeli obywatel z, zadeklaruje narodowość śląską, jak to się będzie miało?
Będzie pytanie dotyczące um,
Pewności narodowo-etnicznej.
tak, narodowości etnicznej. Będzie, będzie taka możliwość, żeby, żeby wybrać taką odpowiedź.
Nawet dwie możliwości. I przynależności narodowo-etnicznej.
Przynależność etniczna i narodowość. Będzie taka, będzie taka możliwość.
Okej. Czy jeszcze Państwo macie jakieś pytania? To my już nie mamy więcej pytań. Dziękujemy Paniom za przedstawioną prelekcję na temat spisu. No i co? I do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.